A co powiecie na stacjonarny komputer za około 1000 zł, który bez problemu radzi sobie z pracą biurową, przeglądarką internetową, a nawet lekkim montażem wideo? Oto HP ProDesk 600 G5. Ten mały komputer to jednostka typu SFF, Small Form Factor. Zajmuje niewiele miejsca, a w środku ma solidne podzespoły. Zacznijmy od najważniejszego. Procesor Intel i5 dziewiątej generacji, który w trybie turbo dochodzi do nawet 3,7 GHz, 16 GB pamięci RAM DDR4 oraz bardzo szybki dysk SSD o pojemności 512 GB. Kolejną ważną zaletą tego komputera jest mnogość portów z tyłu obudowy. Mamy tutaj pełno portów USB w standardzie 3.1, dwa wyjścia DisplayPort oraz złącze LAN do internetu. Rewelacyjny komputer do codziennego użytku. System uruchamia się błyskawicznie, aplikacje biurowe śmigają, a przeglądarka internetowa się nie zacina. Do tego prosty montaż wideo i myślę, że większość z nas nie potrzebuje nic więcej od komputera. Najważniejsze zalety tego komputera to przede wszystkim niska cena, kultura pracy dzięki wydajnemu systemowi chłodzenia oraz mnogość złącz umożliwiających podłączenie wiele peryferyjnych urządzeń. No i oczywiście gabaryty. Komputer zmieści się pod każdym biurkiem, a nawet na nim. HP ProDesk 600 G5 to idealny komputer do biura, do szkoły czy tani komputer domowy do codziennego użytku. Jeżeli szukasz czegoś niedrogiego, ale solidnego, warto się zainteresować. Sprawdź nasze oferty na rnew.pl i daj znać w komentarzu, czy korzystasz ze sprzętu poleasingowego.